Cześć, tu Milita. Chciałam dzisiaj opowiedzieć Wam kilka słów o naszej nowej serii, którą nagrywamy specjalnie dla Was, bo niektórzy z Was mogą być zaskoczeni, że nie są to takie typowe moje odcinki, filmiki o modzie i o mojej kolekcji, a zapraszam do nich bardzo ciekawe osoby, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, moda to nie jest dla mnie tylko, to nie są dla mnie tylko ubrania, to są prawdziwe historie, to są inspiracje, to są ludzie, którzy za tym stoją. To są bardzo często osoby, które mnie zainspirowały, które jakoś pomagają mi w pracy albo z którymi chciałabym porozmawiać na ciekawe tematy i choć czasem się modą nie zajmują, to w jakiś sposób mnie inspirują i chciałabym, żeby również zainspirowały Was. I zaprosiłam tutaj już kilka osób, które zdążyliście zobaczyć. Niektóre odcinki są w trakcie nagrań, niektóre dopiero osoby do mnie przyjadą bądź się z nimi połączę. Chciałabym i mam na celu, żeby te odcinki zainspirowały Was, żeby troszeczkę otworzyły niektórym osobom horyzonty, na przykład na ciekawe nowe osoby, na ciekawe książki, na to, że moda to nie tylko ubrania, bo tak jak rozmawiałam tutaj z Magdą Miś, która jest rodowitą zalipianką, malarką, to była osoba, która bardzo pomogła mi przy tworzeniu kolekcji Felicita i właśnie opowiadałam Wam o niej przy kilku odcinkach, przy wielu okazjach, a nigdy nie mieliście okazji zobaczyć jej na żywo. Oczywiście, jeżeli ktoś się zainspirował na tyle, że wszedł na jej konto instagramowe, czy też ją spotkał gdzieś tam w Zalipiu, to oczywiście ją zna. Natomiast chciałabym, żebyście zobaczyli, że to, o czym ja Wam opowiadam, to są naprawdę prawdziwi ludzie. Rozmawiałam też z doktorem Markiem Borowińskim, który jest międzynarodowym ekspertem do spraw koloru, żeby pokazać Wam, że to, że ja Wam opowiadam o tych kolorach i o tym, jakie wielkie znaczenie mają w naszym życiu i to nie chodzi tylko o modę, ale to chodzi po prostu o to, jak kolor na nas wpływa, na nasze wybory, na to, jak się czujemy. I właśnie to był moim zdaniem bardzo ciekawy gość, żebyście zobaczyli, że to jest naprawdę bardzo ważny aspekt naszego życia. Rozmawiałam z Kasią, która jest krawcową i to jest taką właśnie krawcową artystką, gdyż ona nie tylko poprawia ubrania, ale ona daje im drugie życie, ona to robi w bardzo artystyczny sposób i wiem, że nie jest to taka zwykła krawcowa, o jakiej możecie sobie pomyśleć, myśląc po prostu o krawcowej, tylko to jest taka czarodziejka. Chciałam właśnie zapraszać takie osoby, żebyście mieli możliwość poznania ich pracy, poznania ich inspiracji, ich życia.
I będą tutaj pojawiały się różne osoby, nie tylko z branży mody. Teraz właśnie przed chwilą nagrałam mega ciekawy odcinek z autorką powieści. Będzie kilka osób, o których jeszcze Wam nie mogę powiedzieć, ale powiem Wam tylko tyle, że jedna osoba to było po prostu spełnienie moich marzeń, żeby z nią porozmawiać, gdyż jeżeli mogę powiedzieć, że ktokolwiek jest jakąś moją ikoną, moim idolem, jeśli chodzi o modę, to właśnie będę miała okazję z taką osobą porozmawiać. Nie mogę zdradzić jeszcze na razie szczegółów, bo jak się zdradzi, to potem się okaże, że to nie wypali. Chciałam Was prosić o to, żebyście zaglądali na konta tych osób, żebyście obserwowali ich profile, żebyście zainteresowali się więcej niż tylko tym moim filmikiem, ponieważ to są osoby, z którymi można by rozmawiać dużo dłużej i przez te kilkanaście, kilkadziesiąt minut nie jestem w stanie przedstawić Wam całkowicie ich pracy. Natomiast ja bym bardzo prosiła, żebyście udostępniali te odcinki, żebyście je lajkowali, dlatego że jeżeli będziemy mieli większe zasięgi, to będziemy mogli ten kanał w tym kierunku również rozwijać, gdyż będziemy wiedzieli, że Wam się to podoba, że jest to przydatne i że może to się wielu osobom przydać. Możecie zobaczyć, poznać te osoby, o których bardzo często gdzieś słyszycie, ale nie znacie ich osobiście, a tutaj to jest troszeczkę tak, jakbyście razem ze mną i z tą osobą napiły się po prostu kawy. I ja oczywiście również zapraszam Was do rozmowy z tymi osobami, gdyż pod każdym odcinkiem możecie zadać mojemu gościowi pytanie. I ja, jeżeli te pytania będą ciekawe i będą nadawały się do zadania ich w kolejnym odcinku, to będę znowuż te osoby zapraszała. Jeżeli macie pomysł na to, jaka osoba może mnie zainspirować i może również wystąpić jako gość, to oczywiście również piszcie, bo nie ukrywam, że ja jako projektantka nie zamykam się na inspiracje, które miałam dotychczas i chciałabym ich mieć jak najwięcej, więc może jeżeli jeszcze nie znam jakiejś osoby albo znam, ale nie wpadłam jeszcze na ten pomysł, żeby nagrać z nią odcinka, to możecie mi podpowiedzieć w komentarzach. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się te odcinki podobają, że Wam się do czegoś przydadzą, że miło spędzicie z nami czas. I zapraszam Was do komentowania, zapraszam Was do udostępniania, zapraszam Was na nasze media społecznościowe, żebyście zobaczyli coś więcej i zarówno na moje, jak i na naszych gości. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego. Piszcie w komentarzach o to, o co Was prosiłam. Pa, pa!